Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj, jaka przyszłość czeka Erlinga Halanda? Mino Raiola zabrał głos. Ter Stegen i Frenkie de Jong mogą odejść z F C Barcelony. Przyszłe gwiazdy futbolu, czyli którzy zawodnicy będą za parę lat realnie walczyć o wygranie Złotej Piłki. Oraz ogromny problem Joshua Kimmicha, który nie zagra już w tym roku z powodu powikłań po wirusie. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. Ostatnio wbiliśmy dwieście czterdzieści tysięcy i z tego miejsca naprawdę chciałbym Wam bardzo za to podziękować. Teraz pozostało nam nic innego, jak lecieć dosłownie pełną parą po dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Ja już jednak nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejsze newsy. Kolejne wygrane kupony u ekipy OBSTAWIAMY. Jeśli jesteście ciekawi typów bukmacherskich na najbliższe spotkania, to serdecznie Was zapraszam na grupę Facebook OBSTAWIAMY, gdzie znajduje się aż dziewięćdziesiąt tysięcy aktywnych typerów oraz kanał YouTube, gdzie Marek codziennie publikuje swoje przewidywania. Wszelkie linki znajdziecie w opisie oraz oczywiście w przypiętym komentarzu. Przyszłość Erlinga Halanda w Borussii Dortmund jest niemal rozstrzygnięta. Norweg trafił na Signal Iduna Park z R B Salzburga w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku za jedynie dwadzieścia milionów euro. Już w tamtym okresie była to atrakcyjna kwota, ponieważ ówczesny dziewiętnastolatek robił furorę w austriackiej Bundeslidze, jak i przede wszystkim Lidze Mistrzów. Borussia szybko się przekonała, że zrobiła świetny deal, ponieważ do tej pory Erling strzelił już siedemdziesiąt cztery bramki i dorzucił dziewiętnaście asyst, a warto powiedzieć, że potrzebował do tego jedynie siedemdziesięciu dwóch spotkań. Już latem zeszłego roku mówiło się o jego możliwym transferze. Teraz jednak jego odejście po sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim jest niemal przesądzone. Klauzula wykupu piłkarza od lipca będzie wynosić zaledwie siedemdziesiąt pięć milionów euro, a Transfermarkt wycenia go na sto pięćdziesiąt milionów euro, więc raczej nie trzeba mówić, że chętnych nie braknie. Agent dwudziestojednolatka Mino Raiola wypowiedział się na temat potencjalnych klubów, do których mógłby trafić jego podopieczny. Bayern, Real, Barcelona, City to duże kluby, do których może odejść. City w ostatnich latach zdobyło pięć mistrzostw, znacznie więcej od United. Kiedy przeprowadził się do Borussii, to wiedzieliśmy, że ten krok nadejdzie. Kiedy? Może tego lata, może następnego, ale jest duża szansa, że już po tym sezonie. Zimą żadna decyzja nie zostanie podjęta. Powiemy Borussii, jaki jest nasz pomysł, a klub przedstawi nam swój. Warto teraz przeanalizować, jaki klub miałby największe szanse na pozyskanie Erlinga Halanda. Z góry możemy wykluczyć Bayern Monachium, który po prostu nie sprosta oczekiwaniom finansowym piłkarza. I to nie z powodu, że ich nie stać, bowiem ich budżet jest w świetnej formie, natomiast ich polityka transferowa po prostu na to nie pozwala. Mino Raiola chciałby zapewnić Norwegowi zarobki w wysokości od czterdziestu do pięćdziesięciu milionów euro rocznie plus premie i bonusy. Natomiast najlepsi zawodnicy Bayernu Robert Lewandowski oraz Manuel Neuer zarabiają około dwudziestu milionów euro, więc chyba więcej mówić tutaj nie muszę. F C Barcelona również nie pozwoli sobie na transfer Erlinga i to raczej nikogo zaskoczyć nie powinno, ponieważ wiemy, w jakiej sytuacji jest Blaugrana. Real Madryt jak najbardziej mógłby sobie pozwolić na takie wzmocnienie. Jest tylko jeden problem. Obecnie ich głównym celem jest sprowadzenie na Santiago Bernabeu Kyliana Mbappé. Natomiast Karim Benzema jest w świetnej formie i na chwilę obecną raczej nikt nie myśli o zastąpieniu Francuza innym napastnikiem. Warto również zaznaczyć, że Karim jest ulubieńcem prezesa Realu Madryt, Florentino Pereza. Na dzień dzisiejszy wydaje się, że to właśnie Manchester City ma największe szanse na zakontraktowanie Halanda. Po pierwsze, są oni w stanie zaspokoić jego potrzeby finansowe, a po drugie, potrzebują oni topowego napastnika, bowiem Gabriel Jesus oraz Ferran Torres to nie ta sama półka co Erling. Po trzecie, gra w Premier League wydaje się bardzo atrakcyjna dla większości młodych piłkarzy, a po czwarte, wiemy, że Haaland za dziecka miał koszulkę Manchesteru City, tak więc możemy wywnioskować, że darzył i nadal darzy ten klub sporą sympatią, tym bardziej, że jego ojciec właśnie grał dla The Citizens. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć Erlinga Haalanda w barwach Manchesteru City, czy może jednak widzicie jego przyszłość w innej drużynie. Jak wiemy, dwudziestego dziewiątego listopada po rocznej przerwie odbył się plebiscyt France Football, podczas którego jest wręczana nagroda Złotej Piłki. Ku zaskoczeniu większości nagrodę najlepszego zawodnika dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zgarnął Leo Messi, co wywołało istną burzę w mediach społecznościowych. My jednak dzisiaj skupimy się na młodych zawodnikach, którzy po nagrodę Złotej Piłki mogą sięgnąć w niedalekiej przyszłości. W tym gronie na pewno znajduje się Kylian Mbappé. Francuz od kilku lat jest uważany za pretendenta do miana najlepszego piłkarza na świecie po erze Leo Messiego i Cristiano Ronaldo, a jego gra tylko nas w tym utwierdza. Wiele osób lubi oczywiście wytykać dwudziestodwulatkowi błędy, jak chociażby nietrafiony karny na Euro dwa tysiące dwudziestego ze Szwajcarią, ale to normalne, tym bardziej w tak młodym wieku. Szansę na złotą piłkę ma również Erling Haaland, czyli o dwa lata młodszy od Mbappé rówieśnik. Już teraz kibice i media lubią porównywać, który z tej dwójki jest lepszy, dlatego niewykluczone, że za pięć lat spór o tak zwanego GOATA będziemy prowadzić w kontekście Francuza z Norwegiem, a nie Portugalczyka z Argentyńczykiem, jak to ma miejsce obecnie. Haaland to machina do zdobywania bramek zarówno w lidze, jak i europejskich pucharach, a mało prawdopodobne, aby po transferze do ewentualnej lepszej ligi nagle się zatrzymał. Wśród przyszłych faworytów do wygrania Golden Ball jest także Vinicius Junior. Brazylijczyk w tym roku wszedł na zupełnie nowy poziom umiejętności, a to wszystko dzięki Carlo Ancelottiemu, który po latach wrócił za stery Realu Madryt. dwudziestojednolatek w tym sezonie na dwadzieścia dwa rozegrane spotkania strzelił dwanaście goli, zdobywając także siedem asyst, a z Karimem Benzemą tworzą w ataku zabójczy duet. Vinicius, mimo że na Santiago Bernabeu trafił już w lipcu dwa tysiące osiemnastego roku, dopiero teraz pokazuje najlepszą wersję siebie I miejmy nadzieję, że tak już zostanie. Nie możemy zapomnieć także o takich nazwiskach jak Pedri, Ansu Fati czy Jamal Musiala. Ten pierwszy w tym roku wygrał nawet podczas plebiscytu France Football nagrodę najlepszego piłkarza roku do lat dwudziestu jeden. Dziewiętnastolatek już jest nazywany przyszłością F C Barcelony, a w dodatku posiada on klauzulę wykupu w wysokości miliarda euro, co jest czymś nowym w historii futbolu. Jego kolega z drużyny Ansu Fati również jest uważany za przyszłość Blaugrany, a także widzą w nim zawodnika ścisłej topki za kilka lat. Fati również liczy dopiero dziewiętnaście lat, a mimo to już drugi raz odniósł poważną kontuzję. To na pewno nie wróży najlepiej, ale miejmy nadzieję, że to tylko trudny okres w karierze Hiszpana, który niebawem się skończy. Ostatnim na liście jest wspomniany Jamal Musiala z Bayernu Monachium. Niemiec ma dopiero osiemnaście lat, a już jest wyceniany na pięćdziesiąt milionów euro przez Transfermarkt. Gra on na co dzień jako ofensywny pomocnik, a w tym sezonie zagrał już dwadzieścia meczów, w których zdobył pięć goli i cztery asysty. Ponadto ma już za sobą dziewięć spotkań w dorosłej reprezentacji Niemiec, dla której zdobył jedną bramkę oraz jedną asystę. Piszcie w komentarzach, kto według Was z niewymienionych przeze mnie młodych nazwisk ma jeszcze szansę, aby w przyszłości realnie powalczyć o złotą piłkę. To trochę smutne, że niemal każdy news na moim kanale związany z F C Barceloną niesie za sobą bardzo pesymistyczne informacje, tym bardziej dla kibiców tej drużyny. Blaugrana po raz pierwszy od dwudziestu lat zagra w tym roku w Lidze Europy, po tym jak Benfica pokonało siebie dwa do zera Dynamo Kijów, natomiast Bayern Monachium rozgromił trzy do zera Barsę. Wynik ten mógł być jeszcze większy na niekorzyść Hiszpanów, ale Bawarczycy nie wykorzystali jednej bardzo dogodnej sytuacji na bramkę. To jednak nieistotne, ponieważ w swojej grupie wygrali wszystkie spotkania, podobnie jak Ajax Amsterdam oraz Liverpool, i od lutego zagrają w jednej ósmej Ligi Mistrzów. Z powodu, że Barca będzie kontynuować swoją grę w Lidze Europy zamiast w Champions League, stracą oni duże pieniądze. Dlatego już mówi się o osłabieniu kadry Xaviego po aktualnym sezonie. Dwie kluczowe postacie Barsy, czyli Marc-André ter Stegen oraz Frenkie de Jong, rozważają odejście z Camp Nou. Zawodnicy mają świadomość tego, że ich klub może mieć problemy z wypłaceniem im ustalonych w kontrakcie gaż. Oprócz tego przyszłość Blaugrany nie wygląda ciekawie pod względem sportowym. Natomiast Niemiec oraz Holender chcieliby mieć możliwość regularnej gry co sezon w Lidze Mistrzów. Ter Stegen ma ważny kontrakt do połowy dwa tysiące dwudziestego piątego roku, natomiast De Jong do połowy dwa tysiące dwudziestego szóstego. Niemiecki bramkarz z kolei jest wyceniany na pięćdziesiąt pięć milionów euro, gdy dwudziestoczteroletni Frenkie aż na dziewięćdziesiąt milionów. Zainteresowanych jednak raczej nie braknie. Oczywiście są to jak na razie jedynie niepotwierdzone spekulacje, mimo to sytuacja w Barcelonie jest na tyle niewygodna, że wspomniani zawodnicy albo będą zmuszeni do odejścia, albo kolejnego obniżenia swoich pensji. Bayern Monachium posiada bardzo silną drużynę, w której nie ma słabych punktów. Mówiąc inaczej, nie posiadają oni ani jednej pozycji, na której grałby niepewny zawodnik. Wracając jeszcze do ostatniego meczu z F C Barceloną, ograli oni Hiszpanów jak drużynę z dołu tabeli Bundesligi, a mimo to w tym spotkaniu nie wystąpiło ich dwóch kluczowych graczy, Pierwszym z nich był Leon Goretzka, który od tygodnia leczy kontuzję biodra. Drugim zawodnikiem jest Joshua Kimmich, który musiał odbyć kwarantannę z powodu znanego nam wszystkim wirusa. Niemiecki pomocnik, jak sam przyznał, jest antyszczepionkowcem, dlatego w przeciwieństwie do reszty kolegów z drużyny musi on odbyć pełną kwarantannę za każdym razem, gdy jego test będzie pozytywny. Jest to dla niego o tyle niewygodne, że w tym czasie musi trenować indywidualnie w domu, a mało tego Bayern przez ten czas nie wypłaca mu tygodniówek, do czego ma prawo każdy klub w takiej sytuacji. Wiemy już, że Kimmich w tym roku nie wróci na boisko, mimo że jego kwarantanna dobiegła końca. dwudziestosześciolatek za pośrednictwem komunikatu wydanego przez Bayern Monachium zdradził powód swojej dłuższej absencji. Cieszę się, że moja izolacja związana z koronawirusem dobiegła końca. Mam się bardzo dobrze, ale z powodu lekkiego nacieku w płucach obecnie nie jestem w stanie trenować na pełnych obciążeniach. Dlatego przeprowadzę zajęcia odbudowujące. Już nie mogę się doczekać powrotu w styczniu. Miejmy nadzieję, że Niemiec wróci przez ten czas do pełnej dyspozycji i będzie unikać kolejnych przerw w graniu, bowiem na pewno nie ułatwiają mu one w utrzymywaniu stabilnej formy. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!